A w studio żywy i jak żywy Stanisław Michalkiewicz. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To jest taki moment, w którym możemy bardzo swobodnie porozmawiać o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie i na co pan redaktor zwraca uwagę.
No, zwróciłbym uwagę na to, co się stało wczoraj, nie tyle w Polsce, co na świecie, a konkretnie w Europie, mianowicie kilka organizacji broniących praw człowieka zwróciło się do przewodniczącego Komisji Europejskiej Jana Klaudiusza Junckera z takim przesłaniem, że trzeba coś z Polską zrobić, bo no nie można tego tolerować, co się w Polsce dzieje. W związku z tym obawiam się, że jest przygotowywana to wystąpienie taką poszlakę stanowi, że jest przygotowywana kolejna kombinacja operacyjna, trochę lepiej chyba, lepsza, na wyższym poziomie niż kombinacja operacyjna ta grudniowa, która miała na celu doprowadzenie do przesilenia politycznego w Polsce. Obawiam się, że tym razem wykonanie tej kombinacji operacyjnej nie będzie powierzone żadnym głupim cywilom, tylko pierwszorzędnym fachowcom. Na taki trop naprowadza mnie rozmowa, jaką właściwie taki rodzaj przesłuchania, jakiemu został poddany przedwczoraj pan generał Bolesław Balcerowicz w TVN-ie, pani Justyna Pochanke, bardzo zaniepokojona kuracją przeczyszczającą, którą złowrogi minister Macierewicz przeprowadza w siłach zbrojnych, w armii naszej niezwyciężonej, przesłuchała na tę okoliczność pana generała. Pan generał odpowiadał na wszystkie pytania prawidłowo, niczym goście Ireny Dziedzic z Teleechu. Oni tam musieli się uczyć tych prawidłowych odpowiedzi na pamięć. Myślę, że pan generał nie musiał się uczyć, sam wie, co odpowiadać.
I co odpowiadał?
No i odpowiadał prawidłowo, jak powiedziałem, no zaniepokojony i tak dalej, ale na końcu trochę improwizując, bo jakiś tam margines swobody musi jednak być, zacytował przysłowie dłużej klasztora niż przeora. No to świadczy, że w naszej niezwyciężonej armii panuje nastrój wyczekiwania na rozwój wypadków i biorąc pod uwagę to, że ci generałowie, którzy tam odchodzą i przychodzą, nowi, dawni odchodzą, wymachiwali panu prezydentowi pod nosem konstytucjami, nie ulega wątpliwości, że nasza niezwyciężona armia w godzinie próby stanie na nieubłaganym gruncie obrony demokracji i praworządności.
Myśli pan, że nie znudziło się w Panu Junckerowi i rozmaitym liderom europejskim nie znudziła się sprawa polska, że już sobie nie odpuszczą po wizycie kanclerz Merkel, po reaktywacji Trójkąta Weimarskiego, po rozmaitych zdarzeniach, które cały czas dowodzą im, że nie mają tutaj nic do roboty.
Ależ wprost przeciwnie, myślę, że pan Jan Klaudiusz Juncker, po pierwsze, on bardzo jest dyspozycyjny, wie, kogo się ma słuchać i 21 grudnia, na 21 grudnia, kiedy tutaj ta kombinacja operacyjna w Polsce się rozwijała, wyznaczył posiedzenie Komisji Europejskiej, które miało doprowadzić do jakichś stanowczych decyzji w ramach ostatecznego rozwiązania kwestii polskiej. No ale mocna ręka wcisnęła hamulec i wtedy tam się to wszystko nie udało. Ale chciałbym przypomnieć, że procedura sprawdzania stanu demokracji i praworządności w Polsce cały czas jest kontynuowana, że rząd polski nie odpowiedział dotychczas na tak zwane zalecenia, które w lipcu w formie ultimatywnej Komisja Europejska wobec Polski wystosowała. Termin upłynął bezskutecznie 27 października. Komisja Europejska 21 grudnia rekomendacje z dwumiesięcznym terminem na udzielenie odpowiedzi Polsce przekazała. No i właśnie ten dwumiesięczny termin upływa z końcem lutego, więc ja się obawiam, że będziemy mieli wydarzenia marcowe kolejne. To jest taki miesiąc polityczny w Polsce. No
I znowu Donald Tusk przyjedzie do Wrocławia
i znowu Donald, no tego nie wiem, czy do akurat.
i powie, że są w historii Polski grudnie, tak powiedział, a teraz powie, są marce w polskiej historii.
No tak. No, miesięcy politycznych w Polsce nie brakuje w kalendarzu. W związku z tym nie wiem, czy do Wrocławia tym razem pan Donald Tusk przyjedzie. W każdym razie będzie się witał z gąską po raz kolejny.
Czyli to, że ta akcja jest niewidoczna z punktu widzenia pierwszych stron gazet, to jednak uważa pan, że gdzieś poza kulisami nadal trwa.
Niemcy są państwem poważnym i skoro już raz podjęły kombinację operacyjną, która się nie powiodła,
No ale kanclerz już była w Bristolu, pani kanclerz spędziła godzinę na rozmowie z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, no to co, to można zmienić, można powiedzieć, państwo poważne, poważnie się zastanawia, co się dzieje u jego sąsiada i poważnie czasami weryfikuje swoje plany.
no i co? Nie sądzę. Myślę, że wizyta pani naszej złotej Miała na celu ustanowienie jakiegoś tymczasowego modus vivendi do następnego razu, bo że nie miałem wątpliwości ani przez chwilę, że następny raz będzie. No i teraz wszystko, wiele wskazuje na to, że już ten następny raz się zbliża. Już przygotowania do kolejnej kombinacji operacyjnej są widoczne gołym okiem.
To jest odwaga pana Stanisława Michalkiewicza. Na ogół goście pytani, co będzie, mówią, ja nie jestem prorokiem, ja nie mogę wiedzieć, co będzie. A pan Stanisław Michalkiewicz po prostu mówi, co się wydarzy.
No, jeżeli, wie pan, to jest tak jak w ewangelicznych przypowieściach, jeżeli słońce tam zachodzi na czerwono wieczorem, no to będzie jutro, następnego dnia będzie pogoda, więc można, ja też nie potrafię przewidywać przyszłości, nie mam żadnych zdolności profetycznych, ale no z analizy tego, co się dzieje, można coś tam jednak wydedukować i wydaje mi się na podstawie tych faktów, które już zaistniały, że kombinacja operacyjna jest przygotowywana i że nasza niezwyciężona armia zostanie w nią wciągnięta w sposób znacznie szerszy niż w kombinację poprzednią, którą głupi cywile po prostu spartolili.
A zmiany na świecie, które wprowadza Donald Trump, są jakie? Co tam się dzieje?
Myślę, że Niemcy próbują wykorzystać stan pewnego rozchwiania, jaki panuje w Waszyngtonie. Rzeczywiście o tym świadczy chociażby dymisja tego doradcy do spraw bezpieczeństwa, niedawnego doradcy do spraw bezpieczeństwa, to w końcu też wojskowy, więc nie taki byle kto, jakiś głupi cywil, tylko wojskowy w randze generała. W związku z tym no, widać wyraźnie, że tam też jakaś walka buldogów pod dywanem się odbywa. Ja oczywiście nie mam pojęcia, o co buldogi walczą i jakie te buldogi tam pod tym dywanem są, ale myślę, że pan prezydent Walter Steinmeier wie na ten temat więcej i skoro wie, coś tam musi wiedzieć przecież, no to jeżeli by i on, i nasza złota pani uznali, że można próbować, no to spróbują.
Duże. Ale spróbują czego?
No spróbują ponowić kombinację operacyjną w Polsce, która miałaby doprowadzić do...
Wracamy do kombinacji operacyjnej, ale kombinacja operacyjna z kolei, która wypływa z Waszyngtonu, jest jaka?
Tak.
Czy
Kombinacja operacyjna, no nie wiem, czy to jest aktualne, bo tu sytuacja może się zmienić. Gdzieś tam jakiś szczyt w Monachium się odbywa, tak.
jest dzisiaj, za chwilę prezydent poleci na ten szczyt?
Być może, że coś tam, być może, że coś tam się wyjaśni po tym szczycie, ale to, co dotychczas mówił i sam prezydent Donald Trump, i jego kandydat na ambasadora przy Stanów Zjednoczonych przy Unii Europejskiej Theodor Malloch, to wynika, że z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych, a przynajmniej tej administracji obecnej, najlepszy byłby powrót Unii Europejskiej do formuły konfederacji, to znaczy do formuły Związku Państw, takiej, która istniała, która funkcjonowała przed traktatem z Maastricht, który wszedł w życie w 1993 roku i traktat z Maastricht spowodował odejście Unii Europejskiej od formuły konfederacji, czyli Związku Państw, do formuły federacji, czyli państwa związkowego. Najwyraźniej to by z tych wypowiedzi wynikało, że taki powrót byłby optymalny, ale no, nie sądzę, żeby Niemcy chciały taki powrót zaaprobować, bo to by oznaczało no, zmarnotrawienie 20 lat niemieckich wysiłków i pieniędzy i tak dalej, więc będą tego statusu broniły. No i nasza złota pani powiedziała przed przyjazdem, na 2 dni przed przyjazdem tutaj do Warszawy, jaka jest niemiecka wizja tego, mianowicie powrót do koncepcji Europy dwóch prędkości, co w przełożeniu na język ludzki oznacza, że powrót do koncepcji Festung Europa i w ramach tej koncepcji powrotu do Festung Europa decyzje będą zapadały wśród załogi twierdzy, a następnie byłyby komunikowane peryferiom do wykonania. Nasz nieszczęśliwy kraj oczywiście ma wyznaczoną rolę peryferii. No i to jest dwie wizje, między którymi tutaj się miotamy jak od ściany do ściany.
W studio Stanisław Michalkiewicz. Za chwilę do studia wejdzie Wojciech Piotr Kwiatek, na zegarze godzina 8:45.